T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Dzień dobry Państwu. Dziś jako Konfederacja zadajemy pytanie o to, jaka jest prawdziwa polityka rządu Donalda Tuska w sprawie regulacji tak zwanych klimatycznych Unii Europejskiej. Nasze pytanie ma związek z doniesieniami renomowanej międzynarodowej agencji Reuters, iż polski rząd wycofuje sprzed Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej e, zaskarżenie regulacji związanych z polityką tak zwaną klimatyczną. Przypomnijmy, Unia Europejska pod pretekstem ochrony klimatu próbuje całkowicie zmienić zasady w przemyśle, w energetyce, w transporcie, w budownictwie, a także na rynku dóbr i, i przemysłowych, produkcyjnych i konsumpcyjnych. Mam na myśli mechanizm tak zwanego cła węglowego. Liczba tych regulacji, którą Unia przyjmuje, jest ogromna. Rząd PiSu, podobnie jak rząd Platformy wcześniej, zgadzał się na te regulacje, współtworzył je. W dwudziestym roku zgodził się na cel redukcji pięćdziesiąt pięć procent, a więc podniesienie aż o dziesięć punktów procentowych wcześniejszych ustępstw Donalda Tuska i premier Kopacz. Natomiast gdzieś po dwudziestym roku, kiedy zaczęliśmy demaskować szkodliwe efekty tej polityki, ostrzegać przed nimi, coś jakby trochę się ocknęli i zaskarżyli część tych przepisów do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Próbowali zaskarżyć, iż nie są one zgodne z traktatami. Także nasze stanowisko. Uważamy, że Unia Europejska nie otrzymała od państwa polskiego delegacji traktatowej do zajmowania się tymi wszystkimi rzeczami. I teraz agencja Reuters podaje, że polski rząd ten pozew wycofał. Byłoby to działanie wybitnie szkodliwe, jeżeli okaże się prawdziwe. Mówię o tym w formie pytania, dlatego że wczoraj część polityków Koalicji Obywatelskiej odcinała się czy dementowała. Natomiast wiemy, że są to ludzie zdolni kłamać. Wiemy też, że politycy w rządzie mogą nie orientować się nawzajem, kto tam co robi, że jest duży chaos, dlatego stawiamy pytanie, jaka jest rzeczywista polityka rządu polskiego wobec tak zwanej polityki klimatycznej Unii Europejskiej? Czy chcemy brnąć w to szaleństwo? Czy chcemy renegocjować w Unii Europejskiej warunki życia gospodarczego, tak żeby one były takie, jak obiecano Polakom w momencie, kiedy przystępowaliśmy do Unii Europejskiej, oparte na swobodzie wymiany dóbr, oparte na rozwoju, oparte na konkurencji na zdrowych zasadach? Czy też wycofujemy pozwy jako państwo polskie i po prostu idziemy w te wszystkie szaleństwa, tak jak chciałaby wiceminister Zielińska, dziewięćdziesiąt procent redukcji emisji, czemu nie? Zamknąć gospodarkę, prawda, podnieść ludziom ceny prądu i to będzie polityka rządu. Chcemy jasnych odpowiedzi. Przypomnijmy, że rząd PiSu, zaskarżając do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, poruszył kwestię między innymi zakazu sprzedaży nowych samochodów spalinowych od trzydziestego piątego roku. Istnieje iście szaleńcza regulacja limitów określających krajowe cele w zakresie redukcji emisji, zmian na rynku emisji C O dwa, mamy tam wygasanie bezpłatnych emisji, mamy ogromne wzrosty, mamy spekulacje na tych prawach emisji. Przypomnijmy, to wirtualny instrument spekulacyjny stworzony przez Unię Europejską w zwykłej, zdrowej gospodarce do niczego te instrumenty potrzebne nie są, poza tłamszeniem społeczeństw europejskich i gospodarki europejskiej. Mamy też przepisy związane z lasami. Jeżeli te wszystkie regulacje wejdą w życie, czeka nas drastyczny wzrost kosztów ogrzewania i rachunków za prąd. To już częściowo nastąpiło. Część obecnych wzrostów ogrzewania wynika z konieczności kupowania przez ciepłownie tych nieszczęsnych certyfikatów. Podobnie z prądem. Zmianę samochodów spalinowych na elektryki po trzydziestym piątym. Nie będzie już można kupić legalnie nowych samochodów i zarejestrować spalinowych. Konieczność wymiany floty samochodowej w firmach transportowych. Przy czym dodajmy, że producenci, a także przedstawiciele branży transportowej mówią, że ten postęp w tak zwanej elektryfikacji nie jest wystarczający, żeby w tej chwili flotę aut transportowych przestawić na napęd elektryczny. Dalej mamy drastyczny wzrost nakładów na tak zwaną transformację energetyczną. Właściwie nikt w Polsce o tym nie mówi, że nie ma unijnego programu wspierającego finansowanie tego koncertu życzeń, który nam zaserwowała Bruksela. To my, Polacy i polskie przedsiębiorstwa i działające w Polsce przedsiębiorstwa mają za to wszystko zapłacić w cenach rachunku za prąd, dlatego tak one rosną. I ostatnia rzecz to oczywiście ograniczenie gospodarki leśnej, planowanego pozyskiwania surowca z lasów gospodarczych uderzy w polską branżę meblarską, która ma numer dwa na świecie pod względem eksportu. To są wszystko rzeczy, jak powiedziałem, już koszmarne i my chcemy, żeby rząd jasno określił się, jakie ma w tej sprawie stanowisko. Chcemy polityki, która wspiera rozwój gospodarczy, a nie która doprowadzi Polaków do ubóstwa. Oddaję głos Wojciechowi Machulskiemu, rzecznikowi Nowej Nadziei.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, no zdaje się, że Donald Tusk i Mateusz Morawiecki grają w taką chorą grę. Ścigają się, kto bardziej zaszkodzi polskiej gospodarce. W normalnym państwie partie powinny spierać się o to, jaki program realizować dla obywateli, ale jak im pomagać, jak sprawiać, że polskie państwo będzie się rozwijało lepiej, że obywatelom będzie żyło się łatwiej. Natomiast tutaj mamy do czynienia z czymś zupełnie odwrotnym. Mateusz Morawiecki bardzo wysoko postawił tę poprzeczkę, zgadzając się na te wszystkie rzeczy, które później zaskarżył do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Oczywiście polityką podatkową, polityką covidową zaszkodził polskiej gospodarce, no ale zdaje się, że Donald Tusk chciałby zaszkodzić jej jeszcze bardziej i chce go w tym przebić. Kluczowe są tutaj na przykład ceny prądu. Już dzisiaj, jeśli byśmy przestali dopłacać do cen energii, to wielu Polaków, kilkadziesiąt procent Polaków może popaść w ubóstwo energetyczne. Te wszystkie podwyżki są w sytuacji, kiedy Polska według danych Eurostatu ma prąd najbardziej opodatkowany w całej Unii Europejskiej. Więc jest to no działanie naprawdę schizofreniczne, w którym państwo z jednej strony pobiera gigantyczne podatki z prądu, z drugiej strony dopłaca do jego cen. Jest to działanie zupełnie irracjonalne. Natomiast jeśli chodzi o politykę klimatyczną Unii Europejskiej, na którą Donald Tusk zdaje się, że zgadza się i będzie się zgadzał, W takim samym stopniu jak Mateusz Morawiecki, ale być może będzie tutaj mniej udawał. Tak, premier Morawiecki przyzwyczaił nas do tego, że zgadzał się na kolejne oddawanie suwerenności przez Polskę, po czym wracał do Polski i udawał bohatera, udawał obrońcę polskiej suwerenności. Donald Tusk być może takich skrupułów nie będzie miał, ale myślę, że też warto zadać pytanie i warto wywołać taką debatę w opinii publicznej, w naszym społeczeństwie, co stało się, że Unia Europejska w swoim głównym strategicznym założeniu miała być tworem, który pozwoli konkurować z największymi światowymi gospodarkami. Mówiło nam się, że państwa narodowe, państwa członkowskie Unii Europejskiej nie dadzą sobie rady w starciu na przykład z Chinami, ze Stanami Zjednoczonymi, z Rosją i tylko jako jedno będą mogły konkurować. Natomiast co to za konkurencja, skoro Unia Europejska polityką klimatyczną chce sprawiać, że właśnie Unia Europejska będzie mniej konkurencyjna, że Europa z tego producenta tak wielkiego staje się wielkim konsumentem świata, że biznes przez tak gigantyczne na przykład ceny energii będzie z Unii Europejskiej uciekał. Więc jeśli Unia Europejska w swoim założeniu miała nas jednoczyć, to ciągłe pogłębianie integracji europejskiej miało sprawiać, że będziemy bardziej konkurencyjni, to dlaczego Unia Europejska przez kolejne lata robi wszystko, żeby nasz kontynent był coraz mniej konkurencyjny? Więc zadajemy pytania o te ceny energii, które będą dotykały Polaków, o politykę klimatyczną, która będzie szkodziła polskiej gospodarce, szkodziła jej rozwojowi, a przecież Polska musi dogonić, tak, swoich sąsiadów z zachodniej Europy. To jest, myślę, że nasz narodowy interes, że nie powinno być w Polsce polityka, który będzie sprzeciwiał się jak najszybszemu wzrostowi gospodarczemu, który będzie po prostu udziałem wszystkich obywateli Rzeczpospolitej. O to zadajemy pytania i być może też o to, czy Unia Europejska, skoro sprzeciwia się swojemu własnemu celowi strategicznemu, to może powinna ulec głębokim reformom i być może to właśnie Donald Tusk powinien poruszać na agendzie w Brukseli, zamiast zgadzać się na kolejne pomysły, nie wiadomo w imię czego, pomysły, które będą szkodzić nam wszystkim. Przekazuję głos mecenas Marek Szewczyk, lider Konfederacji w Sieradzu.
Dziękuję. Szanowni Państwo, to wycofanie skarg i pozwów to jedynie element rządu, działania rządu Donalda Tuska. Trzeba wskazać, że zarówno rząd PiSu, jak i rząd Platformy i Donalda Tuska wykazuje spójność w tym, żeby redukować emisję C O dwa i tutaj są zgodni od blisko dwudziestu lat rząd Jarosława Kaczyńskiego, rząd Ewy Kopacz, rząd Donalda Tuska, rząd Mateusza Morawieckiego i ponownie rząd Donalda Tuska. Wszyscy jak jeden mąż dążą do coraz większego ograniczenia emisji C O dwa. Doszło do tego, że jeden z przedstawicieli rządu deklarował ograniczenie emisji C O dwa o dziewięćdziesiąt procent do dwa tysiące czterdziestego roku. To dążenie do samozagłady Unii Europejskiej.
Mówiliśmy o kwestiach gospodarczych, finansowych, o swobodach obywatelskich, ale również może to dotyczyć odpowiedzialności karnej, szanowni państwo. Brzmi futurystycznie, brzmi niedorzecznie, ale przypomnę, że jedną z pierwszych decyzji ministra sprawiedliwości było zgłoszenie akcesu Polski do prokuratury europejskiej. Obecnie prokuratura europejska ściga przede wszystkim przestępstwa finansowe. Tak jak też Unia Europejska na początku miała być wspólnotą gospodarczą, więc ten obrót finansowy był istotny, tak również prokuratura europejska od początku ma ścigać te przestępstwa transgraniczne finansowe dotyczące różnych wyłudzeń finansów. Natomiast wielce ryzykowne jest, że niedługo będzie ścigać również inne, istotne dla uniokratów przestępstwa, a takim przestępstwem może być właśnie występowanie w ich mniemaniu przeciw klimatyzmowi, przeciw klimatowi, przeciw ociepleniu klimatu. Jak to może się przełożyć na poszczególnych obywateli? Bo może dojść do tego, że ktoś, kto nie posiada domu zeroemisyjnego, domu pasywnego, ogrzewa węglem, będzie ścigany, ponieważ będą to przestępstwa przeciwko ideologii klimatyzmu. Do tego prowadzą te absurdalne rządy. dziewięćdziesiąt procent redukcji do dwa tysiące czterdziestego roku to absurdalny pomysł. Tak samo jak absurdalnym jest oddawanie ponadnarodowym bytom kompetencji prokuratorskich w Polsce. Mamy bolesne również doświadczenia z niekompetencją władz na arenie międzynarodowej i chociażby takim sztandarowym, można powiedzieć, trzeciej R P śledztwem prowadzonym nie przez polskie władze, tak jak to powinno być zgodnie z prawem międzynarodowym, jest kwestia katastrofy smoleńskiej i braku wyjaśnienia tego. A dlaczego? Dlatego, że zrobiono bardzo fundamentalną pomyłkę, bardzo kosztowną w skutkach. Mianowicie stwierdzono, że był to lot cywilny, a nie lot wojskowy, jak było w praktyce, więc oddano śledztwo Rosji i te spory do dziś rezonują w polskim społeczeństwie. Tak samo tutaj nie możemy oddawać kompetencji ścigania przestępstw do bytów ponadnarodowych. Czy są jakieś pytania? Jeżeli nie ma, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.